Z podziemnego Szczecina, do którego zresztą jeszcze w misji Gryf wrócimy, przenosimy się na teren dawnej fabryki benzyny syntetycznej w Policach. Fabryka nie funkcjonuje od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i cały czas trwa dyskusja, co z tak dużym fantem można, czy wręcz należy zrobić. Policka Hydriodwerke to jedyny tego typu obiekt w Polsce. Dziś pokażemy Wam, co pozostało po fabryce benzyny syntetycznej w Policach. Odbędziemy również krótką podróż w przeszłość i przedstawimy Wam jej niewątpliwe walory przyrodnicze. Na końcu zadamy pytanie, czy ta fabryka mogłaby stać się wizytówką turystyczną naszego regionu, czy być może należy ją wyburzyć. Dyskusja o przyszłości fabryki trwa od kilku lat. Część terenów, na której stoją pozostałości po zakładzie, należy do gminy, część do Infraparku Police. I gmina, i Infrapark mają plany co do przyszłości fabryki, oczywiście związane z gospodarką. Jednak ekolodzy, historycy i miłośnicy ziemi polickiej przekonują, że teren fabryki to doskonała i niepowtarzalna wizytówka turystyczna zachodniopomorskiego, a w szczególności Polic. Brak terenów roponośnych i duże złoża węgla w Zagłębiu Ruhry spowodowały, że Niemcy już od początku dwudziestego wieku zaangażowali się w prace związane z przetwarzaniem paliwa stałego w ciekłe. Po raz pierwszy benzynę syntetyczną wyprodukowano po wielu latach prób i doświadczeń w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Sześć lat później inżynier Friedrich Bergius otrzymał za to Nagrodę Nobla. Fabryka miała służyć Niemcom, jak pokazała historia, głównie do zaopatrywania wojsk walczących na frontach drugiej wojny światowej. Niezależnie od tego trzeba przyznać, że Policka Hydrierwerke to przykład doskonałej i nowatorskiej myśli technicznej lat dwudziestych ubiegłego wieku.
Dokładnie. Właśnie tutaj pracownicy odpoczywali, kiedy naloty były głównie nocą, to tutaj pracowników zganiano do tych bunkrów i mogli właściwie oni spać, mimo że właśnie podczas nalotów było bardzo głośno. Pracownicy byli tak wymęczeni, że oni nie reagowali właściwie na te odgłosy, mimo że całe bunkry właściwie chodziły, to oni i tak Spali w najlepsze.
No to faktycznie. A ile w ogóle dzisiaj kilometrów już przeszliśmy tą ścieżką?
Około pięciu kilometrów myślę na pewno, z tym, że należy zauważyć, że na terenie całej fabryki Niemcy wybudowali nawet sto kilometrów dróg, także to jest nieporównywalnie dużo mniej w tej chwili, z tego co zostało.
Ta historia tej fabryki jest bardzo ciekawa. Jak i w ogóle dlaczego się tak stało akurat, że ta fabryka powstała właśnie w tym miejscu, to po pierwsze, a po drugie, dlaczego w ogóle powstała ta fabryka? Jakie było jej główne przeznaczenie?
Zakłady w Policach istniały już w trzydziestych latach, to były Norddeutsche Mineralwerke G m b H, które zajmowały się przetwarzaniem starego, zużytego paliwa okrętowego i na bazie tych zakładów w trzydziestym ósmym roku, tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku rozpoczęto budowę wielkiego kombinatu fabryki benzyny z węgla.
Jak długo budowano ten obiekt?
Te, właściwie budowy tego obiektu nigdy nie zakończono, ponieważ ona była cały czas rozbudowywana. Przez wszystkie lata wojny, właściwie aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku produkcja była powiększana. Szczytowym momentem to był czterdziesty czwarty rok, kiedy w ciągu roku produ-, produkowano około czterystu tysięcy ton paliwa.
Hydrierwerke było tak naprawdę ogromną fabryką. Zakład rozciągał się na powierzchni, uwaga, aż tysiąca pięciuset hektarów, z czego aż dwieście hektarów stanowiło zwartą zabudowę. To były silosy, kanały, rurociągi, budynki naziemne i oczywiście podziemne korytarze.
Proces w ogóle sam był bardzo skomplikowany. Do wyprodukowania jednej tony paliwa potrzebowano siedem ton węgla, z tego dwie tony węgla podlegały uwodornieniu, a pięć ton węgla e, przeznaczano na wyprodukowanie energii potrzebnej w procesie produkcyjnym. E, całość odbywała się w bardzo skomplikowanym procesie, następowało rozpuszczanie za pomocą katalizatorów i różnych rozpuszczalników węgla, następnie różne procesy chemiczne, wieża destylacyjna i na tej właśnie wieży rozdzielano to paliwo. Najlepsze szło do Luftwaffe, to było bardzo wysokiej jakości paliwo, następnie trochę gorsze do Kriegsmarine i dla Wehrmachtu to najgorsze plus smary i oleje.
Czy to prawda, że paliwo czy niektóre produkty szły specjalnym wodociągiem aż do Odry?
Tak, to prawda i to był właściwie główny sposób transportu paliwa, ponieważ zbiorniki tutaj pozwalały jak gdyby zgromadzić tylko pewną część paliwa i szacuje się, że te zbiorniki miały służyć do wypro-, do wykorzystania jej w trakcie jakichś większych operacji. Mówiono tutaj dokładnie o planie Barbarossa. Większość benzyny szło od razu na tankowce i na okręty podwodne prosto rurociągiem nad Odrę.
Aby ta fabryka mogła działać zgodnie z założeniami, musiała zatrudniać kilkadziesiąt tysięcy osób. Przy jej wznoszeniu pracowali głównie robotnicy najemni z Niemiec i z Czech, ale ich praca oczywiście nie była tania. Dlatego kiedy wybuchła druga wojna światowa, Niemcy zmusili do pracy tutaj właśnie w tym miejscu kilkadziesiąt tysięcy osób. Byli to więźniowie różnych narodowości. Niestety dla wielu z nich praca w tej fabryce była ostatnim przystankiem w życiu.
Na terenie fabryki pracowało summa summarum, szacuje się od dwudziestu siedmiu do trzydziestu tysięcy osób. To jest naprawdę olbrzymia rzesza osób. Należy zauważyć, że w Policach w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, łącząc Police i Jasienicę, mieszkało w tym momencie dziesięć tysięcy osób, więc można sobie wyobrazić, ile osób tutaj przybyło. Z tej liczby trzydziestu tysięcy osób w Policach zginęło trzynaście tysięcy osób, z tego dziewięć tysięcy to stanowili Polacy. Inne narodowości, które brały udział tutaj w pracach przymusowych na terenie fabryki, to były, to byli Rosjanie, Holendrzy, Belgowie, Norwegowie, Włosi, Czesi, Słowacy, Litwini, Estończycy również. Właściwie osoby z całej Europy.
Ale było kilka obozów podobnej pracy.
Tak, obozów było osiem, w tym dwa obozy, karne obozy pracy. Był to jedyny obóz niemiecki na statku Bremerhaven, który był na Domiąży, zacumowany na stałe. On był tam od wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Innym ważnym obozem było filia obozu Stutthof, tego słynnego obozu koncentracyjnego.
Tam, gdzie dziś mieści się takie osiedle rzemieślnicze.
Tak, dokładnie. Dzisiaj tam jest osiedle rzemieślnicze. Tuż po wojnie była tam świniarnia. Także obiekt jest bardzo interesujący. W tej chwili właściwie upamiętnia ten teren tylko tablica pamiątkowa. No i stoi jeszcze do dziś dnia budynek komendanta obozu.
Alianci szybko zwrócili uwagę na tak ogromny zakład produkujący ciekłe paliwo na potrzeby wojska niemieckiego. Dlatego już w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku na fabrykę spadły pierwsze bomby zrzucone przez alianckie samoloty. Fabryka była bombardowana piętnaście razy, w niektórych nalotach brało udział nawet dwieście pięćdziesiąt samolotów. Siła rażenia alianckich bomb była ogromna. Wskutek nalotów cierpiała również ludność wsi Jasienica, Karpin i Trzeszczyn oraz miasto Police. Było to wynikiem tego, że fabryka zajmowała ogromną powierzchnię i bomby nie zawsze spadały tam, gdzie chcieli alianccy piloci. Przeszkadzała w tym również silna obrona przeciwlotnicza. Za każdym razem Niemcy ponosili spore straty w ludziach i sprzęcie, mimo to fabryka nadal produkowała paliwo. Ostatni nalot dywanowy miał miejsce w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Fabryka została prawie kompletnie zniszczona. Już nigdy nie wznowiono tu produkcji.
Tutaj należy pochwalić wywiad polski. Była tutaj, dokładnie mówiąc, misja A K, która się była nazwana kryptonimem Synteza.
A K?
Tutaj właśnie wywiad polski, polski wywiad podziemie zlokalizowało tą fabrykę, przekazało dane informacje dalej na zachód i w tym momencie już rozpoczęły się właśnie działania rozpoznawcze. Oprócz benzyny produkowano także tutaj sto innych produktów ubocznych, między innymi składniki do paliwa do słynnych rakiet V dwa, które produkowano na Peenemünde.
Po wojnie Hydrierwerke zajęli Rosjanie, którzy przebywali tu do września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Rosjanie rozmontowali instalacje do produkcji paliw i wywieźli je na wschód.
Jest w stanie, nie, co tu dużo mówić, nieciekawe. Jest nawet w stanie zagrażającym życiu ludzkiemu. Zwiedzanie fabryki bez wyspecjalizowanych przewodników jest raczej niemożliwe, a przynajmniej niebezpieczne dla życia.
Ja zwróciłem uwagę na dziury, jest tutaj ich mnóstwo. Jakieś podziemne korytarze chyba się ciągną dziury, schrony, bunkry jakieś nagle można upaść w dół.
Jest, to jest mowa o obiektach podziemnych, ale zagrażającym życiu są również obiekty naziemne, które z wiekiem czasu się rozsypują. Tu wielkie żelbetonowe bloki wiszą na paru drutach. Nie? To, to w każdej chwili może zlecieć komuś na głowę.
Co z tym zrobić ewentualnie? Trzeba by było, nie wiem, być może to wszystko pociąć, posprzątać, e, jakąś firmę zatrudnić, która mogłaby to ewentualnie zagospodarować. Jaki jest tutaj pomysł w ogóle?
Oczywiście trzeba wprowadzić szeroko zakrojone prace porządkowe, zabezpieczające te obiekty, które są najgroźniejsze dla ży- życia ludzkiego.
A co robicie tak naprawdę? Jak informujecie społeczeństwo? Jak w ogóle prowadzicie taką dyskusję na temat tej fabryki? Czy taka dyskusja jest prowadzona na jakimś większym forum?
Tak. W zeszłym roku Policki Klub Dyskusyjny zainicjował y, taką szerszą debatę na temat fabryki. Co moglibyśmy z tym obiektem zrobić? Odbiór był bardzo duży. Bardzo dużo osób przyszło na pierwsze spotkanie. Na drugie spotkanie osób przyszło jeszcze więcej, już ponad sto osób, co jak na Police jest ewenementem, bo rzadko która inicjatywa spotyka się z tak dużym zainteresowaniem. Oznacza to, że Policzanie są zainteresowani fabryką i chcą, żeby cokolwiek tutaj pozytywnego zrobić. Uważają, że fabryka może być obiektem ciekawym pod względem turystycznym i przyrodniczym, że może ściągnąć za turystów i skupić swoje zainteresowanie ludzi z zewnątrz.
Ta świadomość, która rośnie w tych mieszkańcach Polic, jest ważna, żeby oni zrozumieli tą ideę waszą, bo wydaje mi się, że dla wielu ta fabryka może tylko przedstawiać taki obraz niepotrzebnego terenu, który trzeba oczyścić, trzeba wysadzić w powietrze, trzeba tutaj postawić coś innego, może drogę, może jakąś inną fabrykę, a może teraz właśnie dzięki tym działaniom ci ludzie patrzą na to trochę inaczej, jak to jest.
Oczywiście e, zmieniamy mentalność Policzan, nie? Uświadamiamy im, że ten obiekt kryje w sobie bardzo duży potencjał. Tak jak wspominaliśmy, turystyczny, przyrodniczy, ale uważamy też, że fabryka może generować zyski. Turystyka jest dochodową branżą. Czyli nie róbmy z Polic tylko skansenu przemysłowego, inwestycyjnego, gdzie są same fabryki i zakłady przemysłowe, ale stwórzmy obiekt, który będzie różnił się trochę od tego, będzie ściągał ludzi z zewnątrz i będzie również zarabiał na siebie.
Jak widać, pani konserwator, to powoli ta fabryka chyba się naprawdę rozsypuje.
Nie dziwię się, dlatego że właściwie od czasu bombardowania pod koniec drugiej wojny światowej te obiekty stoją niezabezpieczone. I nawet tak dobry materiał budowlany jak żelazobeton też powoli zaczyna ulegać zniszczeniu.
Czy my tak naprawdę dużo wiemy o tej fabryce, czy konserwator dużo wie, czy mało, czy być może należy w końcu zgłębić te tajemnice i te informacje?
Wiedza o fabryce jest dostępna, oczywiście ta wiedza historyczna, natomiast to, co kryje ta ziemia i miejsce dawnej fabryki, jest w dalszym ciągu nieprzebadane. Fabryka jest i jej urządzenia rozrzucone są po bardzo dużym terenie. Wiemy także, że cały ciąg technologiczny był schowany pod ziemią i na dobrą sprawę te badania nigdy tutaj nie zostały zakończone. Miłośnicy tego terenu penetrują cały czas ten teren, niemniej wiedza o nim jest ciągle jeszcze nieodkryta. Nie mamy wiedzy, czy znajdują się tutaj niewybuchy. Nie mamy wiedzy, ile z urządzeń, które tutaj w fabryce działały, jeszcze znajdują się na tym terenie. I wydaje się, że najpierw inwentaryzacja tego, tych elementów naziemnych, które pozostały, także ich dobre rozpoznanie i także to, co pod ziemią metodą archeologiczną, będzie tutaj niezbędne. Był to w końcu obiekt tak strategiczny w pewnym momencie i budzi tak różne emocje, że warto by tych pieniędzy poszukać i rzeczywiście raz na zawsze zrobić pełne rozpoznanie tego terenu. A jest to, wydaje się, niezbędne, dlatego że inwestowanie tutaj na tym terenie, a nawet udostępnienie go zwiedzającym, bo zainteresowanie jest ogromne, powinno być właśnie wykonywane dopiero po pełnym rozpoznaniu obiektu. Słuchajcie, czy wy macie te wszystkie tunele zaznaczone?
Tak.
Które one są?
Przebieg orientacyjny tych
Te czarne, tak?
Nie, te fioletowe,
tuneli. To,
Aha, fiolet.
raczej to jest otulina.
to, to fioletowe to są przebieg orientacyjny.
No.
Tak, tutaj nawet legendy mamy zrobioną do tej mapy,
Yy,
Aha,
także
Wszystkie dookoła te
aha,
tak jest.
korytarze, tak?
aha, aha.
tak, tutaj są, to, to są z
To są zawały.
Tak.
nietoperzami tunele, tam największy tunel, gdzie, gdzie najwięcej nietoperzy jest.
Wszystkie są. Wszystkie są z nietoperzami, tak? One są tutaj, mają
A te obiekty tutaj?
To jeszcze, to są dalsze, bo to jeszcze, jeszcze
Do inwentaryzacji, tak?
do inwentaryzacji w tej
nie wyczyszczone.
W którym miejscu teraz się znajdujemy?
chwili.
Gdzie jest ten?
No, jesteśmy...
Młyn jest tutaj, my jesteśmy tutaj gdzieś na tym zakręcie.
Jak wytypujecie obiekty ewentualnie takie, które powinno się objąć ochroną niezależnie od parku kulturowego, to wtedy byśmy sobie usiedli z panią Ewą i, i byśmy zrobili, byśmy pogadali o zrobieniu kart dla nich ewidencyjnych, bo dla mnie to jest potem podstawa podjęcia jakichkolwiek decyzji. Ale jak wy już je wytypujecie, to już będzie łatwiej. No.
To niecodzienne muzeum pokazuje, jak jeszcze wiele tajemnic i ciekawostek kryje ziemia policka. Tym muzeum opiekuje się od kilku lat Mariusz. Witam.
Witam. Dobry.
dwadzieścia lat słyszałem, eksplorujesz w ogóle te miejsce tutaj w Policach. To jest ciekawe miejsce.
No bardzo ciekawe, znajduje się tutaj dużo ciekawych eksponatów. Jeszcze jest dużo do wyjęcia z ziemi. W ogóle ten teren od, od lat, dopiero od dziewięćdziesiątego drugiego roku jest wolny, można na niego wejść spokojnie, nie gania wojsko, kiedyś ten, tym terenem zajmowało się wojsko, także za bardzo nie można było chodzić. W tej chwili od lat dziewięćdziesiątych można już swobodnie, spokojnie wejść, pochodzić, poszukać.
Jakie rzeczy najczęściej znajdujecie? Czy to tylko są rzeczy związane z fabryką, czy w ogóle same Police, biorąc pod uwagę jako miasto Police, no i fabryka, kryją w sobie wiele niespodzianek jeszcze?
No, też y, niespodzianki bywają i to dos, dosyć często, ale przede wszystkim y, części po fabryce. Tutaj na tym terenie, dokładnie terenie fabryki, część, najwięcej części po, po fabryce znajdujemy. Znajdujemy różne przełączniki, różne części maszyn, elementy maszyn, a trochę z porcelany, trochę z skorup y, porcelanowych. Czasami trafi się hełm, jakaś y, część od y, jakiś, jakiegoś karabinu czy pistoletu.
Czy to jest tak, że sami szukacie tych rzeczy, czy na przykład być może ludzie, którym zależy na historii Polic w ogóle, na tym, żeby to muzeum działało, przynoszą wam takie rzeczy?
Bardzo właśnie bardzo często ludzie, znaczy turyści czy mieszkańcy Polic, którzy raz do nas przyjdą, zobaczą, jak się opiekujemy tymi eksponatami, co mamy, że nie chowamy tego gdzieś w przepastnych szafach. Drugi raz jak przychodzą, przy, przynoszą często czy starą książkę jeszcze po niemiecku, czy bagnet przyniosą, czy jakąś yy, skorupę, jakąś filiżaneczkę, czy spodeczek. Także cały czas, cały czas nasza kolekcja się powiększa. Składamy wniosek do gminy o utworzenie na terenie fabryki parku kulturowego. Yy, dzięki temu fabryka zostanie objęta ochroną konserwatorską. Yy, wybiegając dalej w przyszłość, chcemy na, na fabryce zrobić więcej tras pieszych, biegowych, rowerowych, zagospodarować, pokazać, odkryć to, co najlepsze na fabryce. Tylko w ten sposób fabryka może, może przetrwać.
No to jest ważne, tak z tego co widzę, to plany a propos zagospodarowania fabryki i ochrony są duże. Na razie muzeum strzeże Ksawery, jak widać to dobry stróż. Miejmy nadzieję, że taki stróż w końcu znajdzie się dla samej fabryki.
I czas na odkrycie i pokazanie tego, co znajduje się pod fabryką. O podziemnych korytarzach, tajemniczych przejściach i kompleksach skrywających jeszcze wiele niespodzianek krążą legendy. My uchylimy dziś zaledwie rąbka tajemnicy, bo eksploracja podziemnej fabryki jest zajęciem ryzykownym i niebezpiecznym. Ale za to pokażemy Wam najdłuższy korytarz podziemny pod fabryką, który ma, uwaga, aż cztery kilometry długości. Niestety nie możemy powiedzieć, gdzie znajduje się wejście do podziemi. Wszystko z myślą o bezpieczeństwie jej wyjątkowych mieszkańców.
Faktycznie są to miejsca, które nie są nawet niebezpieczne dla człowieka. Nietoperze zawsze będą sobie wybierały takie miejsca, w których jak najtrudniej się tam dostać, mało dostępne, takie, przy których człowiek trzy razy się zastanowi, zanim tam zejdzie, dlatego że one też chcą mieć swój spokój, który będzie gwarantował im bezpieczeństwo.
Takie mało dostępne.
Bo tak naprawdę tym największym zagrożeniem dla zimowiska będą jednak ludzie, dla nietoperzy.
Ale tych nietoperzy jest tam strasznie dużo. Ile w sumie tych nietoperzy tam jest teraz może przebywać i w ogóle na przykład ile tam jest gatunków, bo z tego co widzieliśmy, to nie jeden gatunek.
Zgadza się. Generalnie na całej fabryce zimuje około tysiąc pięćset, ponad tysiąc pięćset osobników.
tysiąc pięćset aż?
Tak, dokładnie tak.
tysiąc pięćset nietoperzy tam pod ziemią.
Należą one do ośmiu gatunków spośród dwudziestu trzech występujących w całej Polsce. Spośród tych ośmiu gatunków, jakie zimują tutaj u nas, dwa gatunki są to gatunki szczególnie cenne nie tylko dla naszego kraju.
A jakie są te gatunki?
Te wszystkie osiem czy te dwa szczególnie cenne, to jest mopek i nocek duży.
Te, te dwa szczególnie ważne dla nas. Mopek.
To są szczególnie cenne dla całej Europy, Unii Europejskiej. I na nie też musimy mieć specjalne baczenie i stąd nadania status tej podziemnej fabryce Natury w programie Natura dwa tysiące Ostoi Siedliskowej.
Czy to jest e, takie średnie, czy może największe skupisko w Zachodniopomorskim?
W Zachodniopomorskim jest to największe zimowisko nietoperzy.
Największe.
Jest to jedno z pięciu największych zimowisk w Polsce.
Fabryka jest ciekawym obiektem, który można byłoby zagospodarować turystycznie i przyrodniczo i uważamy, że właśnie w tym kierunku powinniśmy iść. Jesteśmy za inwestycjami w Policach, ale nie na tym obszarze. Fabrykę pozostawmy turystyce i przyrodzie.
Podstawą jest dobry biznesplan, przedstawienie wszystkich za i przeciw, przedstawienie opinii osób także niezależnych, które może nie tak jak my zajmują się fabryką, ale zwykłych turystów, którzy przychodzą. Ja takie opinie posiadam, na moją stronę wpisują się osoby nie tylko z Polski, ale właśnie z zagranicy, które są zachwycone, które wykorzystują ten obiekt do różnych swoich prac. Myślę, że przede wszystkim postawienie na informacje i pokazanie, że to jest warte, że taka inicjatywa może przynieść równie wiele do dużych korzyści, jak Jak inwestycje gospodarcze, które planuje przeprowadzić gmina.
Podobne rozwiązanie jak w Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym. Tutaj także można zastosować, czyli turystyka w okresie letnim, a w okresie zimowym yy, zamknięcie tego terenu.
A już za dwa tygodnie zabieramy Was w kolejne bardzo ciekawe miejsce. Tym razem Misja Gryf pojawi się na wybrzeżu, a dokładnie w Świnoujściu. Powiemy Wam sporo o fortyfikacjach, bateriach nabrzeżnych i umocnieniach. Będzie również kilka bardzo ciekawych niespodzianek. To wszystko dwudziestego pierwszego kwietnia o godzinie osiemnastej trzydzieści. Zapraszam.